Co w regionie.pl na 97,2 FM. Joanna Czajkowska, a w radiowym studiu witam bardzo serdecznie i gorąco, bo temperatury bardzo wysokie, prezydenta Puław Pawła Maja. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa.
Oraz przedstawicieli Puławskiej Grupy Rowerowej w składzie Grzegorz Furtak, Urszula Jopowicz
Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
i Tomasz Szymański.
Dzień dobry bardzo.
Kilka tygodni temu rozmawialiśmy o emocjach, które towarzyszyły puławianom podczas sportowych rywalizacji. Dziś już wiemy, że puchar jest nasz, czyli wywalczyliśmy drugie miejsce w rywalizacji sportowej o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Panie prezydencie, ponieważ był pan obecny na tym wydarzeniu wręczenia, proszę się podzielić emocjami i refleksją.
Moja pierwsza refleksja taka mała jest taka, że Puchar Rowerowej Stolicy Polski zdobyliśmy pierwsze miejsce w kategorii miast do 50 tysięcy mieszkańców, także jest to ogromny sukces. W kategorii Open, czyli rywalizacji ogólnej, zajęliśmy drugie miejsce za Białą Podlaską.
A?
Także proszę Państwa, puchar mamy za pierwsze miejsce
Uściślimy, tak? Puchar jest za pierwsze, jeszcze raz powtórzmy, w kategorii do.
do 50 tysięcy mieszkańców.
Natomiast drugie miejsce mamy za.
Drugie miejsce mamy w kategorii Open, czyli ogólna rywalizacja miast i chciałbym tu właśnie podkreślić, że w tej kategorii były od nas o wiele znacznie liczniejsze miasta, jeśli chodzi o liczbę ludności i mieszkańców. Mimo to my daliśmy radę. 2000 Puławian kręciło dla Puław, kręciło dla naszego miasta. Dla samej Białej Podlaskiej, która zyskała pierwsze miejsce, było to ponad 5000, także widzicie Państwo różnicę.
Tak.
My przejechaliśmy na mieszkańca 277 kilometrów. Jest to naprawdę bardzo duża liczba kilometrów, jedna z najwyższych w Polsce.
Czemu zawdzięczamy ten sukces, jak wam się wydaje?
No, zawdzięczamy przede wszystkim naszym zdeterminowanym rowerzystom z wielu grup. Mieliśmy 58 grup rowerowych. Każda z nich się starała.
Bardzo dużo.
Bardzo wielu mieszkańców kręciło także samodzielnie, za co im dziękuję. No ale należy podkreślić tutaj, że potentatem była Puławska Grupa Rowerowa, która na 2000 rowerzystów aż 1500 kręciło dla nich.
Tak.
I jeszcze jedna rzecz. Ta grupa wykręciła jako grupa w Polsce najwięcej kilometrów, jeśli chodzi o grupy, 166 tysięcy. Także mamy wspaniałych mieszkańców, wspaniałe grupy i tutaj na czele jest nasza Puławska Grupa Rowerowa, za co im dziękuję i gratuluję.
Oczywiście dołączamy się do gratulacji, ale jak wrażenia? Bo to było w ubiegłym tygodniu, w ubiegłą sobotę była ekspozycja pucharu na placu Chopina, ale sam pobyt tam.
No ja osobiście już drugi raz pojechałem wcześniej były to spotkania online, dlatego że była pandemia.
Aha.
W tamtym roku pojechaliśmy w mniejszym składzie, w tym roku stwierdziłem, że należy uhonorować naszych rowerzystów. Pojechało nas kilka osób. No wspaniała atmosfera, wspaniałe przyjęcie w Bydgoszczy tamtejszego urzędu, organizatorów, prezydenta Bydgoszczy, który był inicjatorem tego wydarzenia na całą Polskę.
No właśnie, chciałam o tym też powiedzieć.
No i oczywiście świetni nasi rowerzyści. Bawiliśmy się doskonale, także po otrzymaniu pucharu mieliśmy trochę tańców, nawet troszkę ciepłego przyjęcia takiego już poza oficjalnego.
Także niezwykle fajni ludzie i nie dziwię się, że mamy drugie miejsce i oczywiście liczymy na pierwsze w następnym roku. Oprócz gratulacji należą się te nam życzenia i wszystkich Państwa zachęcamy, żeby w następnym roku zapisać się wszystkich. A mamy jeszcze ogromny potencjał, szczególnie wśród młodzieży, wśród pracowników chociażby Azotów czy spółek, którzy dojeżdżają do tego wielkiego zakładu.
Tak. Różnych spółek miejskich oczywiście, tak. Tak.
No można nawet jak robi te kilka kilometrów, to naprawdę sumując daje dużą liczbę kilometrów i podkreślam to, co mówiłem wcześniej, że jeszcze w innych miastach jakby więcej często uczestników kręci dla swoich miast, ale u nas te wyniki są ogromne dzięki determinacji tutaj nawet obecnych, którzy kręcą po kilka tysięcy kilometrów i takich osób jest duża grupa i dlatego mamy taki wynik.
Tak. Niesamowite, ogromny sukces, a po przerwie oddamy głos przedstawicielom Puławskiej Grupy Rowerowej i też zapytamy o wrażenia i o plany na przyszłość, bo to, że oficjalnie skończyła się rywalizacja, to wcale nie znaczy, że rowerzyści znikają z naszych ścieżek. Wręcz przeciwnie, plany są bardzo ambitne, bardzo dalekosiężne, a więc zostańcie z nami, wracamy po muzycznej przerwie. Wracamy po muzycznej przerwie, co w regionie.pl. Dziś powracamy emocjami, wspomnieniami do rywalizacji o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. I już wiemy, że mamy ogromny sukces. Rozmawiałam przed przerwą z panem prezydentem o tej ogromnej determinacji Puławskiej Grupy Rowerowej i mamy, powiem wprost, liderów Puławskiej Grupy Rowerowej Tomasz, Ula, Grzegorz. Powiedzcie, moi drodzy, czego wy najbardziej może obawialiście się w tej miesięcznej rywalizacji, kiedy trzeba było nabijać te kilometry, powiem tak kolokwialnie?
Witam wszystkich serdecznie. Najbardziej baliśmy się, moim zdaniem, pogody, ponieważ w tamtym roku pogoda nam figle stosowała i dlatego parę dni nie kręciliśmy.
Aha.
Ale w tym roku pogoda by naprawdę sprzyjała. Wszyscy byli zdeterminowani, dlatego jest taki sukces i tyle kilometrów i Puławy, i Puławska Grupa Rowerowa wykręciła. I tutaj naprawdę bardzo duży szacunek dla naszych dwóch liderek, Uli Jopowicz i Kasi Mazurek. Nie poddały się i wygrały całą rywalizację w Puławach.
Niesamowite. Pogoda, dobrze, na to nie mamy wpływu. A czy inne jeszcze jakieś czynniki? Bo namówić ludzi na to, żeby przyjechali na rajd, żeby dołączyli, to wcale nie jest taka prosta sprawa, bo tutaj zadziałały takie czynniki socjologiczne również. Czy zgodzicie się ze mną?
Ludzie przyjeżdżali do nas, ponieważ organizowaliśmy codziennie rajdy. Codziennie było zaproszenie i tutaj też ukłonę do Tomka Szymańskiego, który to właśnie nam prowadził, nadzorował i stawiał na grupy rowerowe na Facebooku. I ludzie się integrowali, coraz więcej ludzi chciało dla nas kręcić i zamawiali też koszulki i miastowe, i nasze z grupy PGR.
Inne grupy też się włączały w nasze rajdy i też była taka troszeczkę presja, bo jedni kręcili, a drudzy o troszeczkę odstawali, ale mobilizowali się i przychodzili na nasze rajdy i coraz więcej mieliśmy uczestników w rajdach.
Odstawali.
Niewątpliwie sukcesem jest to, że zmobilizowali nawet mnie i po latach niejeżdżenia na rowerze wsiadłem na rower i zrobiłem, no nie będę dokładnie mówił, ale kilkaset kilometrów zrobiłem i to pokazuje właśnie to, że można mieszkańców zmobilizować, pokazać szczególnie te nasze piękne okolice. Nawet mi pokazano pewne fragmenty trasy, których nie znałem, a kiedyś jeździłem dużo. Można odkrywać piękno naszej małej ojczyzny i robić to z sukcesem. Ogromne zjednoczenie przede wszystkim mieszkańców dzięki takim rowerzystom, takim czempionom, mistrzom, których tutaj teraz mamy przed sobą.
Na pewno już mówiłam o tym, że jesteście takimi ambasadorami regionu właśnie na dwóch kółkach. Urszula Jopowicz, liderka. Jak to jest? Jak wyzwala się w sobie i w innych taką motywację? Bo początki, z tego co rozmawiałyśmy, były trudne.
Może nie tyle trudne, co jak już wcześniej mówiłam, jeszcze miesiąc temu nie uwierzyłabym w to, że zrobiłam 3000, że potrafię zrobić w miesiącu, wykręcić 3000, ponad 3440 kilometrów, także to jeszcze nie <laughs> bardzo w to wierzę.
A? Brak wiary było.
A zaczęłam jeździć, wcześniej też o tym mówiłam, rok temu dopiero, z grupą. No wiadomo, że wcześniej jeździłam, ale nie takie dystanse.
Dystanse rzeczywiście ogromne. Natomiast towarzyszą wam jeszcze pewna misja, pewna idea, można powiedzieć, którą próbujecie propagować. Nie tylko zdrowy tryb życia, nie tylko aktywność. W ubiegłą niedzielę odbył się rajd. Powiedzcie o tym.
W niedzielę odbył się pierwszy rajd ku czci naszego kolegi zmarłego miesiąc temu Andrzeja Szczygła i tutaj razem z klubem rowerowym Bike Club UMCS Lublin zorganizowaliśmy rajd. Od nas było parę osób, było paręnaście osób z Lublina, spotkaliśmy się w połowie trasy, przejechaliśmy razem, wydaje mi się, że jedną z ulubionych tras Andrzeja przez Kozi Bór. Wracając do Puław zajechaliśmy na cmentarz, gdzie koledzy i koleżanki zapalili znicz, spotkaliśmy się z rodziną Andrzeja.
To właśnie pokazuje, jak silne więzi, jakie przyjaźnie tworzą się podczas takiej, zdawałoby się, rywalizacji, tak, która tak naprawdę jest tą pozytywną, przyjazną rywalizacją, która wyzwala w ludziach dobre emocje i naprawdę scala naszą społeczność puławską. To jest, uważam, że godne pochwały i godne pochylenia głowy.
Tak, oczywiście pasja jednoczy, a wy macie już tę pasję. Mówiliśmy, że wytworzyła się w Puławach taka społeczność cyklistów właściwie, która zatacza szerokie kręgi. A jakbyśmy chcieli odwoływać do tradycji, to pewnie byśmy sięgnęli dwudziestolecia międzywojennego, kiedy tamte grupy rowerowe tworzyły taką siłę i moc. Rowerowa rywalizacja za nami, puchar jest, ale plany również na kolejne miesiące i nie tylko już są i o tych planach porozmawiamy po krótkiej przerwie.
Trzecia część audycji Co w regionie.pl. Dziś dominuje tematyka rowerowa, a to za sprawą pucharu, który wywalczyły Puławy. Są ze mną w studio przedstawiciele Puławskiej Grupy Rowerowej oraz prezydent miasta Paweł Maj. Wasz sukces, sukces Puław już odbił się głośnym echem w mediach ogólnopolskich. Możemy coś powiedzieć, pochwalić się.
No już o nas wspomina Rzeczpospolita, wspominają różne telewizje, ale przede wszystkim cieszy niezwykle odbiór tu nasz, Puławian. My jako miasto, profil Puławy Aktywni, ja jako prezydent zamieszczałem relacje, czy to z odbioru pucharu, czy z prezentacji Pucharu Rowerowej Stolicy Polski, który odbył się w sobotę. Jest ogromne zainteresowanie, są ogromne ilości wejść, gratulacji, komentarzy, szczególnie nasza sobotnia uroczystość prezentacji pucharu ściągnęła bardzo wielu mieszkańców, rowerzystów, rodziców, bo była też piana, była muzyka, była potańcówka, także niezwykle przyjazna atmosfera i o to właśnie chodzi, bawić się, dobrze się bawić. A to jest efekt poboczny zainteresowania, ale bardzo potrzebny, bo myślę, że będzie procentowało to w następnym roku jeszcze większą liczbą kręcących dla Puław.
Zainteresowanych na pewno, ale już podjęliście pewne działania. Powiedzcie o tym, bo to są akcje o charakterze takim już charytatywnym, społecznym, czyli tworzy się taka działalność nie sensu stricte sportowa, ale wręcz dodatkowa. Powiedzmy o szczegółach. Może najpierw akcja związana z rowerami przeznaczonymi dla wychowanków domu dziecka.
Tak, w ubiegłym tygodniu skontaktowała się z nami pani dyrektor Katarzyna Kluczyk-Siedlecka, dyrektor Puławskiego Domu Dziecka, z taką prośbą, zapytaniem, czy nie mielibyśmy rowerów do przekazania dla wychowanków placówki. Dzięki temu, że mamy siłę w internecie, mamy dużo odbiorców, też to zostało nagłośnione na naszej stronie Puławskiej Grupy Rowerowej oraz na innych grupach puławskich. Rowerki będziemy odbierali w środę między 17 a 18 w Domu Dziecka. Niektóre osoby już dostarczyły prywatnie, tak więc gdzieś tam po kątach je trzymamy. No zobaczymy ostatecznie, jak to się zakończy. Miejmy nadzieję, że tych rowerów będzie jak najwięcej, że będą w dobrym stanie, że nie będą wymagały zbyt dużego nakładu finansowego. Także mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Bardzo szlachetna akcja, ale również są pewne akcje sportowe już zainicjowane, wirtualne odznaki. Powiedzcie o szczegółach, bo to na razie hasło, które gdzieś w mediach społecznościowych krąży, ale już puławianie przystąpili do rywalizacji.
Tak, rywalizacja się zakończyła, ale bawimy się dalej. Jak co roku aktywne miasta zorganizowały w trzech kategoriach taką zabawę, że jest to rower, kolarstwo i trzeba tutaj pokonać w tygodniu 100 kilometrów Nordic Walking i chodzenie 35 km, bieganie, ewentualnie rolki 25 km w tygodniu i uczestnicy otrzymają za pokonanie tych dystansów specjalne wirtualne odznaki, a raz w tygodniu będą losowane dwie nagrody w każdej kategorii dla mężczyzny i kobiety za właśnie pokonanie. Na koniec jeszcze będą za zdobycie 8, bo to będzie trwało do końca wakacji, więc 8 tygodni. Dla zdobywców 8 takich wirtualnych odznak będzie specjalna nagroda.
Dopytam jeszcze, czy również potrzebna jest aplikacja? Tak, to warunek.
Również wtedy trzeba po prostu zalogować się do aplikacji i wybrać swoje aktywne miasta i wybrać swoją kategorię.
Aktywne miasta i kategorie. Jedną lub dwie. Dalej inicjujecie, dalej inspirujecie. Ogromne gratulacje, panie prezydencie, również za włączenie się, za ten udział.
Dziękuję, ale gratulacje należą się przede wszystkim mieszkańcom, rowerzystom, grupom rowerowym i liczymy, że Puchar Rowerowej Stolicy Polski w następnym roku będziemy mieli pierwsze miejsce w kategorii do 50 tysięcy mieszkańców i zajmiemy pierwsze miejsce w rywalizacji miast.
Ależ oczywiście. Puław, tak.
W ogóle open, otwarty. Liczymy na to i wiem, że tak będzie.
Trzymamy kciuki. Gośćmi w audycji był prezydent Puław Paweł Maj oraz członkowie Puławskiej Grupy Rowerowej Urszula Jupowicz, Tomasz Szymański, Grzegorz Furtak. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Joanna Czajkowska, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną audycję Co w regionie.pl.